Jak poszło wczoraj Emily i dziewczynom w konkursie?
Nie wiem, ja staram się nie rozmawiać z siostrą o tańcu. Obie staramy się oddzielić życie prywatne od studia. Ja naprawdę nie chcę, żeby to, co się tutaj dzieje, wpływało na nasze życie w domu.
Cześć!
Jak tam?
Hej. I jak wam poszło?
Drugie miejsce. Konkursy trio to konkursy zespołów trzyosobowych. Bywają sola jednoosobowe, duety dla dwóch osób i tria.
Pojechałyśmy tam, żeby oswoić się z tremą, która może nas dopaść podczas regionalnych eliminacji. To dodaje pewności.
Drugie, a kto wygrał?
Elitarni. Elitarna Akademia Tańca. Często wygrywają, więc wszyscy chcą im dorównać.
Od kiedy jestem w Akademii Tańca, wciąż próbujemy z nimi wygrać.
Szkoda, że ich nie widzieliście. Byli niesamowici.
Musicie to zobaczyć.
Nigdy nie widziałam tak zdyscyplinowanego zespołu.
Wow!
Tak.
Co za zgranie!
A to tylko trio.
Teraz, teraz.
Zobaczcie, co to jest.
Zrobiłam to nagranie po to, żeby wszyscy mogli zobaczyć, z kim przegrałyśmy.
Dobrze, dobrze, już wystarczy.
Tak.
Prawda?
Słuchajcie, mam pomysł. Zakradniemy się do ich studia, zobaczymy ich układ, będziemy wiedzieli, czego mamy się spodziewać na eliminacjach. I co wy na to?
O, ja bym mogła.
Hmm? Zaraz. Nie myślałaś chyba, że jesteś zaproszona.
Nie.
Właśnie, tylko by mi tam przeszkadzała. Przy jej negatywnym podejściu do wszystkiego lepiej będzie, kiedy zostanie.
Miałam nadzieję, że nasze stosunki się poprawią, ale teraz ta sytuacja jest... To, to wszystko jednak nie wygląda najlepiej.
To kto jedzie ze mną?
O, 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 ja! Ja pojadę. Cieszę się na tę jazdę z Emily. Będę mógł udawać, że to rodzaj randki.
Stop, wróć. On jeszcze jest gotów pomyśleć, że to jakaś randka. James, jedziemy?
Nie, raczej nie.
Dobrze. Michelle też nie ma ochoty, więc...
Nie. Jadę.
Naprawdę?
Tak, to może być pouczające. Też jestem ciekawa tych elitarnych. Poza tym, jeśli spędzę trochę czasu z Emily i resztą, może pewne sprawy dadzą się wyprostować.
Dobrze. Zgodziłam się, żeby wszyscy widzieli, że gram fair. Niech tak myślą, ale to nie demokracja. To Emilikracja.
Akademia Tańca.
Zacząłem zakuwać matmę, bo jestem w tym cienki i jak się nie podciągnę, to mama nie pozwoli mi chodzić do studia.
E, James,
Co?
możemy pogadać?
Jasne.
Co robisz?
Takie tam. To co?
Chcę, żebyś coś dla mnie zrobił.
Czekaj, chcesz czegoś ode mnie?
Tak, tak.
Mam ci w czymś pomóc? No nie wiem. To miłe, że Riley przyszła z tym właśnie do mnie.
Będę miała dług wdzięczności, ale nie mam wyjścia. Martwię się o Michelle.
Czemu?
Lepiej, żeby nie jechała na wycieczkę z Emily sama. E, dziewczyny raczej za nią nie przepadają, więc lepiej, żeby ktoś z nimi tam był.
Dobra, ale co mam tam robić?
Po prostu chcę, żebyś tam był i nie dopuścił do jakiejś afery. Poprosiłam o to Jamesa, ponieważ uważam, że jest jedyną osobą, której mogę zaufać.
To duża przysługa.
Wiem, ale bardzo cię proszę.
Muszę przekonać Emily, żeby mnie wzięła, choć powiedziałem, że nie mam ochoty. To cię będzie kosztować.
Okej.
Zgoda?
Jestem ci dłużna.
Giselle, cześć!
Cześć, Daniel. Jak tam?
Ponieważ sporo ludzi pojechało do elitarnych, zarezerwowałem studio, żeby móc trochę poćwiczyć. A co u ciebie?
Wszystko gra.
Giselle i ja przyjaźnimy się od zawsze. Znam ją od piątego roku życia. I to ona była moją pierwszą przewodniczką w świecie tańca.
I co tam w waszej grupie?
Nieźle, tylko duża presja, wiesz.
No tak.
Brakuje mi ciebie. Bardzo mi przykro, że Giselle nie weszła do grupy A. Przecież oboje planowaliśmy, że pewnego dnia stworzymy duet.
A teraz jestem w grupie B. Czuję, że zawiodłam Daniela. Postanowiłam pracować tak ciężko, jak tylko będę mogła, żeby nie powtórzyć tego błędu.
Cześć!
Cześć!
Siemasz, Daniel. Nie widziałeś Jamesa?
Nie.
Okej, dzięki.
W zeszłym roku James przez chwilę spotykał się z Beth i teraz ona nie daje mu spokoju. Chyba mu nie odpuści.
Dzięki.
Bardzo proszę.
Ty, co tu robisz?
Ćwiczę sobie.
Daniel, Daniel, Daniel. Zdenerwowało mnie, że zastałem tu Daniela, bo myślałem, że będę miał całą salę dla siebie. Do pracy potrzebna mi przestrzeń, a tu wchodzę i nadziewam się na niego. Jak wy byście się czuli?
Trzeba było zarezerwować salę.
Ne, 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 ne. Myślałem, że nikogo dziś nie będzie, bo wszyscy szpiegują.
Znamy się z Westem od roku. Zaczynaliśmy w grupie B i w poprzednim sezonie tak się nie przykładał, ale w tym roku wziął się do roboty. Nie denerwuj się, podzielimy salę.
O, ja biorę tę połowę.
To nie ma znaczenia.
Owszem ma. A jak się dostaniesz do łazienki przez moje terytorium, to kosztuje.
<laughs> To zabawny gość.
<laughs>
<laughs> Zaraz, czy to było serio?
Czekaj, łazienka nie, ale automat z napojami. Ja mam automat. Jasne?
Okej.
Przecież nie chciałeś jechać. Zastanawiam się, dlaczego James nagle zmienił zdanie. Coś mi tutaj nie pasuje.
Ale chcę wam pomóc. Więc teraz muszę przekonać Emily, żeby jednak mnie wzięła na tę szpiegowską misję. To nie jest prosta sprawa. Znam tam dobry skrót.
Mój G P S także zna najkrótszą trasę.
A ja... A ja spotykałem się tam z dziewczyną, więc...
To była dziewczyna z elitarnych?
Właśnie.
To cały James. Czy jest w tym mieście miejsce, gdzie on się z kimś nie umawiał?
I znam sekretne wejście z tyłu budynku.
Koniec końców, James należy do grupy A. Skoro zna sekretne przejścia, może mi się tam przydać. Dobrze, dobrze, dobrze.
Uwierz mi, to miejsce nie jedno widziało.
Okej, możesz jechać.
Świetnie. Przebiorę się i czekam na parkingu. Nara. I co? Wisisz mi przysługę.
Dziękuję. Czuję się lepiej, wiedząc, że James tam będzie. Będę spokojniejsza, wiedząc, że ktoś zaopiekuje się Michelle, bo Emily tego nie zrobi.
West nie ma wyczucia przestrzeni. Muzyka go ponosi. Zlitowałem się i oddałem mu połowę sali, a on nie potrafi tego uszanować. West! West, co ty robisz?
E, czekaj, kto wyłączył muzykę?
Ja.
Czemu?
Ponieważ była za głośna i nie słyszałem swojej.
Daj spokój. Muszę poczuć rytm, że wiesz, inaczej tego nie czuję.
To nie na tym polega. Taniec to precyzja i technika.
On jest w porządku, ale trochę brakuje mu luzu.
Jestem tancerzem klasycznym, więc najważniejsze są dla mnie technika i precyzja. West musi iść na żywioł, taki styl. Rozumiem. Nie trzymasz się swojej połowy.
Wiesz co? Darmowa woda, mamy deal.
Nieśmieszne.
Wow, jeśli tak ci przeszkadza moja muzyka, możesz pójść do studia B.
A dlaczego ty tam nie pójdziesz?
A dlaczego ty nie możesz tam iść?
Czekaj. To się nazywa impas.
Możesz to przeliterować?
I M P A S.
Ha, dobrze. Trudne słowo.
Można powiedzieć, że to misja szpiegowska. <laughs> Musimy się dowiedzieć, co oni trenują. To główni konkurenci i trzeba to potraktować poważnie.
Daleko jeszcze?
Jak to? Nie wiesz, gdzie jesteśmy?
Nie lubię siedzieć z tyłu.
Nie marudź, już dojeżdżamy. Właśnie jesteśmy u celu i wszyscy są podekscytowani. To pierwsza taka akcja, jaką zrobiliśmy wspólnie, jako zespół.
Ta wyprawa jest dla mnie okazją, żeby zbliżyć się do zespołu. Myślę, że Emily i ja dogadamy się.
A mówiłem, że znam tylne wejście?
I co, chcesz za to lizaka?
Zjadłbym ciastko.
Wchodzimy przez wejście dla personelu.
Nikt nie znał tego wejścia oprócz Jamesa. Na szczęście udało się.
To może zagrajmy.
Nie mam ochoty.
Dlaczego z góry mówisz, że nie? A gdyby stawką gry był milion dolarów?
Masz zamiar wyłożyć milion dolarów?
Lepiej. Ułożysz dla mnie klasyczną choreografię, a ja ułożę dla ciebie układ hip-hopowy. I co ty na to?
West ma zawsze szalone pomysły, ale to wzajemne układanie sobie choreografii to szaleństwo do kwadratu. Zaraz dostaniesz nauczkę.
O! Wiesz co? Uwielbiam się uczyć. Właśnie się nauczyłem literować impas.
Ich nogi, ich obroty, ich stopy, o rety.
To dla mnie absolutny szok. Tacy są dobrzy.
Taniec elitarnych jest niewiarygodny. Nigdy czegoś takiego nie widziałam. Oni są jak roboty. Tańczące roboty.
Trochę strach, że nas przyłapią. Ale jak już się zmyjemy, to nas nie zauważą.
Myślę, że już wystarczy. Chodźmy stąd.
Tak, znikamy stąd. Po cichu.
Myślę, że moja choreografia będzie znacznie lepsza niż Westa.
Myślę, że moja będzie lepsza. A może jego. Albo moja, a może jego. Nie wiem. Wiecie, może obie będą lepsze.
Dobrze, prawa stopa do przodu w piątej.
Dobra.
Tak, i prawe ramię on od, a noga do boku. Kocham taniec za to, że jest jak matematyka. I w tańcu, i w matematyce można coś zrobić prawidłowo albo błędnie. Poprawna technika w balecie to podstawa, bez niej nie można dobrze tańczyć. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć, sześć.
Pas de chat.
Pas de chat? To brzmi jak rasa kota. Co to znaczy?
To skok kota po francusku.
Widzisz? Prawie załapałem. tak.
Dobra, Jedziemy dalej, uważaj.
Przybij, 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 przybij.
No, no, Od kupa.
Stary, nie każ mi czekać. No już, już. Dobra, jedziemy.
Uczenie Westa mojej choreografii okazało się dobrym treningiem i dla mnie. Okej, nie, nie, to nie jest stołowa noga, masz ciasteczkową stopę.
Nie kumam, to jakiś żart baletowy?
<laughs> To znaczy, że masz okropną stopę. <laughs> Pięć, sześć, siedem, osiem. On jest jak początkujący dzieciak, który absolutnie nic nie wie.
Widzieliście to?
Są niesamowici.
A to jest dopiero początek sezonu.
Jak oni to robią?
Właśnie.
Nie mam pojęcia. Trzeba to sfilmować.
Coś ty.
Będziemy mogli obejrzeć klatka po klatce.
Nie, to nie jest dobry pomysł.
Tak.
Czemu?
A co będzie, jak nas złapią?
Przecież wszyscy tak robią. Pójdziesz?
Tak. Mam swój telefon. Powiedziałam, że nagram elitarnych, żeby pokazać kolegom, że jestem z nimi. Mam nadzieję, że kiedy dam im to nagranie, to może Emily i reszta zespołu wreszcie mnie zaakceptują.
Świetnie.
Nie, nie, nie. Wiecie co, ja to zrobię. Obiecałem Riley, że nikomu nic się nie stanie, a zwłaszcza Michelle.
Nie, w porządku.
Nie musisz tam iść.
Powiedziałam, że pójdę.
Ja, ja to zrobię.
Nie.
Powinienem się zgłosić wcześniej, żeby pokazać Emily, że mam odwagę i się nie boję, ale mnie wyłączyła.
Leć.
Nie.
Nareszcie zrobi coś dla zespołu. Choć raz.
Kiedy Michelle pobiegła, żeby ich sfilmować, miałem złe przeczucia. Nie powinienem był na to pozwolić. Boję się pomyśleć o tym, co by mi zrobiła Riley, gdyby Michelle dała się złapać.
A teraz mój świat, a w moim świecie zaczynamy od uścisku dłoni, więc przyłóż tu, w porządku, zakręć do góry, zakręć, obrót, dół, góra. Tak, widzisz? Załapałeś. I w hip-hopie także potrzebna jest rozgrzewka. Daniel dał mi ostrą szkołę baletu. Teraz moja kolej. Przećwiczę go.
Trochę się boję tej nauki hip-hopu, bo jeszcze nigdy nie próbowałem tańczyć w innym stylu.
Stań nisko, tak. Ugięcie w kolanie, ręka prowadzi, wychodzisz w górę i opuszczasz ręce. Jasne? Co? Stary, co, co, co to było?
Powtórzyłem za tobą. Przeniosłeś nogę przez dewel, a podpierająca została w pas de deux.
Co? Stary, hip-hopowcy mówią po ludzku, żadnych francuskich terminów, więc e, trzymajmy się ludzkiego języka.
Z choreografią hip-hopową jest trudniej niż myślałem. Technika jest dość dowolna, brakuje ścisłej terminologii. Ciężko mi się z tym oswoić. Jeszcze raz, od początku.
Dobra, jedziemy. Pięć, sześć, siedem, osiem, koło, krok, krok. Co? Czemu się gapisz w lustro?
Chciałem zobaczyć, jak to wygląda.
Nie, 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 nie. Musisz czuć swoje ciało, poczuć muzykę i rytm.
Dobra, rozumiem.
Łapiesz? Tym razem w tym kierunku. Dobrze? Nie do lustra. Gotów?
Tak.
To jedziemy. Pięć, sześć, siedem i...
West świetnie potrafi to przekazać. Wydaje mi się, że zaczynam łapać i mam pomysł, żeby stworzyć duet. <laughs>
Boję się, że mogą mnie przyłapać. Ale robię to dla dobra zespołu i chcę zaimponować Emily.
Czemu jej tak długo nie ma?
To kompletna głupota. Przecież mówiłem, żeby tego nie robić.
Przestańcie tyle gadać. Wyślij do niej S M S.
Tak, to dobry pomysł. Już.
Ej! Ej ty!
Nie brałam pod uwagę, że coś takiego się wydarzy. Myślałam, że zrobię nagranie i cichutko się wycofam.
To trwa już zdecydowanie za długo. Zaczynam się o nią martwić.
Czemu nie odpowiada?
To już dziesięć minut.
Idź po nią.
Naprawdę masz zamiar wysłać tam kolejną osobę?
To nie wojna, nikt ich nie zabije.
Mieliśmy z Danielem świetny ubaw, ucząc się swoich stylów. Efektem tej nauki jest baletowo-hip-hopowy duet taneczny.
Nasz układ to połączenie przeciwieństw. Historia jest o tym, że jestem marionetką, a West mną steruje. Jest mistrzem animacji. To spotkanie pokazało mi, że odrzucenie pewnych reguł może dać zaskakujące efekty. Ten rodzaj tańca sprawił mi ogromną przyjemność.
Przyszedłem do Akademii Tańca, żeby wprowadzić mój taniec na następny poziom.
Nieźle.
No nie?
Tak.
Idziemy na sok?
Jasne. Obrót. Tak jest! Na początku zupełnie nie mogliśmy się porozumieć. Całkiem inaczej podchodzimy do tańca, ale okazało się, że aż tak wiele nas nie dzieli.
Wpajano mi, że taniec to przede wszystkim technika i precyzja, ale West pokazał mi całkiem nowe podejście.
Tu chodzi o czucie muzyki i wyrażenie siebie.
Tak, ty! Pozwól tu.
Straszny wstyd. Tego uczucia nie da się opisać.
Widzę ją, jak stoi przed całym zespołem. To straszne, przyłapali ją. Wygląda na to, że będą kłopoty. Słuchajcie, złapali ją, trzeba wiać.
Co?
Tak, dała się złapać. Wszystko wam opowiem w samochodzie.
Do samochodu!
Nie możemy jej zostawić.
To, że jeden tonie, nie znaczy, że wszyscy muszą. To nie Titanic. Do samochodu!
Ale...
Wsiadaj!
Nie chciałem jej tam zostawić. Właściwie zmusili mnie do tego. To było bardzo, bardzo złe.
Oni wszyscy na mnie patrzyli z taką dezaprobatą. Jak mogłam dać się w to wplątać? Chciało mi się płakać.
Opracowanie wersji polskiej na zlecenie.